E, <laughs> dobra, dawaj. Tu mamy stroje nowe.
Zobacz.
Tutaj e, wszystkie, wszystkie przepisy B H P są spełnione.
Zastos- w przeciwieństwie do reszty.
Jesteśmy ubezpieczeni. Nie, nic nam się nie stanie w trakcie koncertu. Za resztę nie, nie odpowiadamy. Jesteśmy po raz pierwszy na Kraftwerku.
Różne rzeczy robiliśmy.
Opowiedzcie o filozofii tego e, performansu.
A ten Kraftwerk to już stary człowiek musi być, nie?
No, Johann von Kraftwerk to taki, taki kompozytor niemiecki. My jesteśmy jego fanami i chcieliśmy go, go zobaczyć.
Dotknąć.
Bo sklonowali go niedawno i zrobili takich czterech. I generalnie to jest ciekawe bardzo, to triumf technologii. Przyjechaliśmy z, z Irkucka czy z tego? Czy, czy z Krasnojarska?
Z daleka przyjechaliśmy. Tak naprawdę jesteśmy ze Szczecina i z Trzebieży.
Znamy się z liceum plastycznego i słuchamy Kraftwerku od zawsze. No i co?
Co z tej muzyki wyciągnęliście?
Że, że trzeba obalić demokrację i zaprowadzić technokrację, że po prostu maszyny zbawią człowieka i nie ma innej, nie ma innej możliwości. Czekamy na te chipy, na, i ostatecznie na rewolucję transhumanistyczną, na zamianę człowieka w falę radiową, żebyśmy byli pozbawieni ciał, naprawdę wolni kiedyś do końca. No, za pomocą technologii to się stanie, tak, ja tak uważam, ale
Pięknie powiedziane.
to są te, tu mamy izotopy spe- specjalne.
Dzień dobry. Przyjechaliśmy z...
Ale tak naprawdę <laughs> przyjechaliśmy, ja z Krakowa,
Prawda. Przyjechaliśmy ze Szczecina. Żaden z nas nie jest ze Szczecina, ale tam się poznaliśmy. Razem się uczyliśmy malować i rysować i słuchaliśmy muzyki różnej.
słuchaliśmy Radioactivity w radiu po raz pierwszy i to nas oświeciło.
Poznaliśmy Radioactivity i stwierdziliśmy, że to jest ta muzyka.
To po prostu to był cios.
Przestaliśmy słuchać disco polo wtedy
Tak.
i się wzięliśmy za słuchanie prawdziwej muzyki, ale to jest poważnie teraz mówimy.
Spaliliśmy wszystkie płyty.
No i od tamtego momentu tkwimy w zamiłowaniu. Mieliśmy pojechać, ostatni koncert Kraftwerk był chyba pięć lat temu, z tego co kojarzę. Ale przez perypetie szkolno-studenckie nam się nie udało, egzaminy i te sprawy. No ale w tym roku już nie mogliśmy odpuścić. No i jesteśmy. Pan Igor sprzedał nam to oto. Powiedział, że byśmy nie upuścili, bo w Poznaniu ma znajomych. No ale my się będziemy dobrze bawić i, i świecić. I pozdrawiamy pana Igora serdecznie. Uwaga.
Nie, nie na aparat, bo wyżrę. Pierwszy.
Ja bym, ja bym chciał być robotem kuchennym, bo w zawodzie moim jestem kucharzem. Dziękuję.
Ja chciałem być sondą kosmiczną, która jest wystrzelona gdzieś tak, tak leci przez kosmos i nie, nie wiadomo gdzie dotrze w sumie.
O nie, to ja bym też chciał być sondą, ale nie kosmiczną, tylko taką w szpitalu. Dziękuję.